Umiłowani bracia i siostry, wy wszyscy, do których dzięki naszej wspaniałej telewizji internetowej Lumen dociera ten obraz i ten głos. Czcigodni bracia kapłani, drogie siostry zakonne i wszyscy umiłowani bracia i siostry, drodzy diecezjanie. Z radością witam Was i pozdrawiam na krótko przed uroczystością Bożego Narodzenia. W tych dniach tradycyjnie składamy sobie wyrazy świątecznej życzliwości, zatem korzystając z pośrednictwa naszej telewizji Lumen, i ja pragnę złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia. Zwiastuję Wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś narodził się nam Zbawiciel, którym jest Jezus Chrystus, napisał święty Łukasz w drugim rozdziale swojej Ewangelii. I ta radość, którą zwiastował anioł pasterzom w Betlejem przez 20 wieków, wypełnia serca tych, którzy uwierzyli w Jezusa Chrystusa. Ta radość płynie z faktu, że dziś narodził się nam Zbawiciel. I chociaż działo się to 2000 lat temu, to jednak co roku na nowo rozbrzmiewa ta wieść i wypełnia serca, domy nasze i kościoły. Po 2000 lat zaglądamy na nowo do żłóbka i z radością adorujemy złożone na sianie nowonarodzone dziecię. I w liturgii, którą niebawem będziemy przeżywać, wydarzenie to przekracza granice przestrzeni oraz czasu i staje się aktualne. Jako skutek trwa także z biegiem dni, lat i wieków. Dla nas, ludzi wierzących, celebracja Bożego Narodzenia odnawia pewność, że Bóg jest rzeczywistością obecną z nami w Synu swoim Jezusie Chrystusie. I Bóg w tym dzieciątku narodzonym w Betlejem zbliżył się do człowieka i możemy Go spotkać teraz tak samo jak Jemu współcześni 2000 lat temu. On daje każdemu i każdej z nas możliwość, aby Go rozpoznać, przyjąć, tak jak uczynili to pasterze w Betlejem, aby się narodził także w naszym życiu I odnowił je, oświecił, przemieniał swoją łaską i swoją obecnością. I w Bożym Narodzeniu spotykamy czułość i miłość Boga, który pochyla się nad naszymi ograniczeniami, słabościami, niestety grzechami także, i uniża się aż do nas. I święty Paweł stwierdza, że Jezus Chrystus, mając naturę Boga, ogołocił samego siebie, przyjmując naturę sługi i stając się podobnym do ludzi. I spójrzmy na grotę w Betlejem. W niej Bóg się uniża dla nas aż do położenia w żłobie. Ach, ubogi żłobie, cóż ja widzę w Tobie. Drodzy bracia i siostry, przeżywajmy z radością zbliżające się Boże Narodzenie. W duchu wiary przeżywajmy to cudowne wydarzenie i powracajmy wciąż do niego podczas całego roku liturgicznego, którego hasłem są słowa: wierzę w Syna Bożego. Powierzmy się Mu bezwarunkowo, zaufajmy Mu całkowicie i bez zastrzeżeń. On jest doprawdy blisko każdego i każdej z nas i pragnie nas spotkać, pragnie nas do siebie doprowadzić. On jest prawdziwym światłem, które rozprasza ciemności otaczające życie każdego z nas i historię całej ludzkości. Przeżywajmy i rozważajmy tę tajemnicę nade wszystko podczas niedzielnej Eucharystii. W niej Jezus uobecnia się w sposób realny jako prawdziwy chleb, który z nieba zstąpił, prawdziwy baranek ofiarowany dla naszego zbawienia. I wam wszystkim, i waszym rodzinom, i całym wspólnotom parafialnym, i mieszkańcom wszystkim naszej diecezji życzę z całego serca i wspieram te życzenia modlitwą, abyście przeżyli prawdziwie chrześcijańskie Boże Narodzenie, tak aby również wymiana życzeń tego dnia była wyrazem radości, gdyż wiecie, iż Bóg jest blisko i pragnie wraz z nami przemierzać drogę naszego życia.
I w duchu tych jedynych w swoim rodzaju prawdziwie wesołych świąt pragnę także przekazać życzenia Ojcu Świętemu Franciszkowi, dziękując mu za tę cudowną posługę wobec Kościoła i świata, za jego ewangeliczną prostotę i radość, której wyrazem jest między innymi najnowsza adhortacja apostolska Evangelii Gaudium, czyli radość Ewangelii, a więc o głoszeniu Ewangelii we współczesnym świecie. I w imieniu całej naszej diecezji dziękuję mu za dar nowego biskupa Romana Pindla. Ojcu Świętemu życzę zdrowia i Bożych mocy do niełatwej oczywiście służby Kościołowi i światu. I z odświętną radością oczekujemy także na uroczystość Objawienia Pańskiego, kiedy to o godzinie 15 w naszej katedrze ksiądz kardynał Dziwisz, metropolita krakowski, udzieli konsekracji nowemu pasterzowi naszej diecezji, a my złożymy mu uroczyste homagium, uznając w nim duchowego przewodnika na drogach wiary. Już dziś księdzu biskupowi Romanowi życzę darów Ducha Świętego do owocnej służby w naszej pięknej i bogatej w zasoby duchowe diecezji. Sercem obejmuję księży biskupów, seniora Janusza Zimniaka i księdza biskupa Piotra Grygiera, kapłanów diecezjalnych i zakonnych, diakonów, kleryków, siostry zakonne, katechetki i wszystkich wiernych naszej diecezji. I wszystkim wam serdecznie dziękuję za twórczą i ofiarną współpracę w budowaniu mistycznego ciała Jezusa Chrystusa w naszym partykularnym Kościele w czasie minionych przeszło 20 lat. Jestem wam wszystkim, którzy zaangażowani jesteście w życie Kościoła, jestem szczerze wdzięczny za każde dobro, które płynie z waszych serc, umysłów i rąk. I zapewniam was wszystkich o mojej szczerej wdzięczności i pamięci w modlitwach oraz proszę także o wzajemność. Czas Bożego Narodzenia to pora narodzin w naszych sercach miłości i radości. Życzę wam wszystkim głębokiej radości z nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Dzielmy się tą radością z drugim człowiekiem, szczególnie ubogim, samotnym, cierpiącym.
Wszystkim życzę wielu darów duchowych i naturalnych, a więc zdrowia, pokoju serca i szczęścia. I niech zbliżający się nowy rok będzie dla wszystkich nas czasem szczęśliwym, pomyślnym, a jego wszystkie dni niech będą wypełnione Bożym błogosławieństwem, które niech nam pomaga przezwyciężać to, co trudne, i budować dobre i piękne nasze życie i wszystkich ludzi, z którymi spotykamy się na drogach naszego właśnie istnienia. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym być, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami.